Tak naprawdę ten mecz nie miał wielkiego znaczenia. Przeciwnik praktycznie, z tego co ja wiem, trenuje pół roku. Mecz był taki bardziej rozrywkowy, że tak powiem. Chłopaki sobie poustalali swoje cele, które zrealizowali. My czekamy na poniedziałek i mecz z WKK, bo to będzie bardzo ważny dla nas mecz.
Mhm.
I tu trzeba się bardzo mocno skupić. Dzisiaj taka rozgrzeweczka, troszkę przebieżka. Dobrze być w takim meczowym rytmie. Wiadomo, że ten mecz dzisiejszy no, nie mógł się skończyć inaczej jak naszą wygraną, ale my czekamy już na ten poniedziałkowy mecz i na mecz WKK. Jesteśmy przygotowani, liczymy, że ten mecz wygramy.
Okej. Ten mecz z WKK coś więcej powie, jeżeli chodzi o układ w tabeli?
No tak, dużo powie. Wygrana spowoduje to, że w ostatnim meczu z Kłodzkiem będziemy grali o miejsca 1-2, które jak wiemy premiują nas innym rozstawieniem i koszykiem w ćwierćfinałach. Na pewno już ten ćwierćfinał Mistrzostw Polski mamy tu, że tu jesteśmy spokojni. Nie ma co się denerwować, bo w ćwiartkach wystąpimy.
Mhm.
Fajnie by było wystartować z miejsc 1-2. Początek sezonu i przegrana w Wałbrzychu pokazywał, że to będzie bardzo ciężkie zadanie, ale okazuje się, że w końcówce taką szansę dostaliśmy. We Wrocławiu przegraliśmy ostatnim rzutem. Tu będziemy chcieli rewanżu, jak ten mecz się ułoży. My jesteśmy przygotowani, ale w tej koszykówce młodzieżowej to nie zawsze oznacza to, że ten mecz będzie wygrany. Na pewno będziemy skoncentrowani, mamy kilka pomysłów na ten mecz, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobra, a jakie cele trener Marek Hossa ma na dalszy sezon? Jak już te ćwierćfinały będą, o co chcecie walczyć w tym?
Ja myślę, że z drużyną sobie powiedzieliśmy, że krok po kroku, bo nie ma co dziś do przodu mocno wyskakiwać.
Mhm.
Ćwierćfinał Mistrzostw Polski jest. To był cel minimum tej drużyny, które sobie założyliśmy.
Mhm.
Nam na pewno brakuje centymetrów, bo na piątce nie mamy ani jednego zawodnika, który mógłby zagrać. Troszkę nam brakuje Mirona, Szpaku, czyli Mikołaj Szpakowski gra troszeczkę ze starszymi w tej chwili w U19, oczywiście w poniedziałek wystąpi.
Mhm.
Cel jest mecz po meczu, ćwierćfinały Mistrzostw Polski pod koniec marca. Zobaczymy, jakie będzie losowanie, skąd my będziemy startować. Nie ma co.
Rozumiem, nie wybiegacie dalej niż... Nie wybiegacie dalej.
Nie wybiegamy dalej, bo to nie ma sensu. Ćwierćfinał jest pewny, a dalej będziemy patrzeć.
Jasne.
Oczywiście, no, jako drużyna sobie rozmawiamy, że chcielibyśmy dotrzeć w tej kategorii wiekowej do finału, ale no celem podstawowym jest ćwierćfinał i ewentualnie awans do półfinału. Jedno co chcemy, to ćwierćfinał sobie tak drużyna tutaj poprosiła nas dookoła, że ćwierćfinał chcemy grać na wyjeździe, co ciekawe.